Nasi uczniowie zainteresowani są studiami na Politechnice Białostockiej. Rokrocznie pojawiają się i zasilają szeregi studentów. W tym roku około 30, być może do 40 osób będzie chciało podjąć studia zarówno na Wydziale Mechanicznym, jak również Wydziale Elektrycznym. Tam najczęściej trafiają nasi absolwenci.
Oferta Politechniki jest bardzo ciekawa. No, mam znajomych i brata, którzy się uczą i z chęcią myślę, że też pójdę.
Interesuje nas Wydział Mechaniczny na Politechnice Białostockiej. Zamierzamy tam się uczyć, bo uważamy, że jest to ciekawy kierunek i też przyszłościowy, bo wiele zawodów się wiąże z ukończeniem jego. Też to jest taka trochę pasja, bo mechanikę spotykamy wszędzie, nawet w rowerach czy innych pojazdach, nawet silnikowych, takich jak samochody. Samochodem prawie każdy jeździ. Także to mnie motywuje do tego.
Jestem z Białegostoku i chcę iść na Politechnikę, na Wydział Mechaniczny, ale jeszcze nie wiem, na jaki kierunek.
Uczę się na kierunku technik mechanik, operator maszyn skrawających. No i wybieram się na Politechnikę, na Wydział Mechaniczny, na kierunek mechatroniczny.